Hmm? O szlak! O mało co bym się spóźnił! Ceremonię trzeba poprowadzić! To dziś ta noc, czas nagradzania złoli. Uznania chcą, mimo że się ich boisz. Nagród stos ma iść w ich ręce dziś. <laughs> Złoto nasz cel, każdy to wie. W tę jedną noc jak raz gramy fair. To Killer Croc, tam Firefly. Spływaj stąd, gdy brak ci jaj. Uśmiech mi daj.
To jest więcej niż pojebane.
Wiesz, powinnam być wściekła, ale kurde, te laski tańczą bosko.
Kopią nas w pasie. Robią o jacie, jak Joker graj. Krot tu wpadł. Oto ma łeb. Przybył też Bane, ten mierny zjeb.
Co?
Harley Quinn, Blunia jest też, obok nich siedzi. A, jak się zwiesz? Uśmiech mi daj. Jak Joker graj, żywały graj.
No, zrobiło się ciut niezręcznie.
Nie, skąd? Czemu tak uważasz?
E, bo gdy z nim chodziłaś, miałyśmy romans, a potem porzuciłaś go dla mnie przed ołtarzem, a teraz siedzimy całą trójkę przy jednym stoliku na gali nominowanej jako najlepsza para.
A...
Bingo bango!
Jak Joker graj! Przygotowaliśmy dla was nie lada widowisko, ludziska. Wpadną niezwykli goście. Sinestro, Solomon Grundy, Kevin Spacey. Będzie się działo.
Może powinnyśmy iść. Powinnyśmy?
Nie, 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 w porządku, to już przeszłość.